Zadzwonił do mnie trener Adam Kania, z którym miałem jeszcze okazję współpracować jako zawodnik w trzeciej lidze, że szukają lekarza z licencją P Z P N u, lekarza obeznanego, ujmijmy to, w tematyce i jakby w całej specyfice piłkarskiej. A tak jak wspomniałem, znamy się już z tego, że mieliśmy relację na linii trener-zawodnik, więc wiedzą, że piłka nożna nie jest mi obca zarówno jako lekarzowi, jak i zawodnikowi. Następnie poszło to dalej do, do dyrektora Dariusza Motały i dogadaliśmy się. Dla mnie jest to super wyzwanie. Z przyjemnością je przyjąłem. Z Odrą faktycznie byłem związany w czasach juniorskich przede wszystkim, u trenera Mielnika. Kilka razy też, to ciekawe, byłem przymierzany i była propozycja z drużyny seniorskiej, ale z racji studiowania medycyny tę propozycję odrzucałem. Co ciekawe, częściej grałem przeciwko Odrze, czy w barwach Swornicy, czy właśnie Piotrówki. Czy jest to spełnienie marzeń? Jest to duże wyzwanie, jest to mega w ogóle fajna zajawka. I tak, mogę powiedzieć, że na tą chwilę jest to dla mnie najlepsze miejsce i jest to spełnienie marzeń i bardzo się cieszę i jestem bardzo dumny, że mogę być znowu w Odrze i tym bardziej jakby w innej formie. W zeszłym roku byłem jako lekarz reprezentacji W piętnaście, reprezentacji Polski, a jeszcze kiedy nie miałem pełnego prawa wykonywania zawodu, jeszcze podczas stażu jakby tego podyplomowego i podczas studiów byłem wielokrotnie zapraszany do reprezentacji Polski do lat dwudziestu jeden, która szykowała się wtedy do Euro przez doktora Macieja Tabiszewskiego. Później doktor Tabiszewski, prywatnie też mój mentor, jeżeli chodzi o medycynę piłkarską, wielokrotnie zapraszał mnie na staże do Legii Warszawa. Bywało, że i po kilka miesięcy, <laughs> powiem szczerze, siedziałem w tej Warszawie po to właśnie, żeby wyglądać, jak funkcjonuje klub, jakie procedury są w klubie, jak wygląda proces leczenia i ogólnie całe realia. A obecnie realizuje się tak samo grając w reprezentacji Polski lekarzy, zdobywając medale Mistrzostw Świata Lekarzy w piłkę nożną, czy medale Mistrzostw Polski i jak najbardziej jakby jestem zadowolony pod kątem, pod kątem mojej przygody z piłką nożną jako zawodnik, a teraz trzeba przejść po prostu w inną rolę i ta rola, to przejście w tą inną rolę jest dla mnie zupełnie naturalnym przejściem. Nie wyobrażam sobie innej drogi, nie wyobrażam sobie pójść nagle, nie wiem, w kardiologię czy, czy dermatologię, tylko całe życie gram w piłkę, no to wiadomo, że trzeba będzie pójść w piłkę. Oczywiście od przyszłego sezonu będę odpowiadał za opiekę zespołu podczas meczy na Oleskiej, opiekę medyczną jako licencjonowany lekarz P Z P N U. To jedna rzecz, a tą taką szerszą pracę, jaką będziemy, będę tutaj, znaczy jaką już tutaj pełnię, to jest oczywiście diagnostyka, diagnostyka zawodników po urazach, ale nie tylko po urazach, tylko związana także z tymi najbardziej przyziemnymi ujmijmy to infekcjami czy problemami zdrowotnymi. Następnie nadzorowanie procesu rehabilitacji, powrotu na boisko. Także będę odpowiadał za w pewien sposób kontrolę, oczywiście wraz ze sztabem szkoleniowym obciążeń treningowych, w sensie takim jako prewencja urazów. I myślę, że tak samo jeszcze mam, powiedzmy, dużo do powiedzenia, jeżeli chodzi o kwestię żywienia czy kwestię suplementacji. Moja praca ma dać to, co, co daje praca wszystkich ludzi w sztabie, czyli jak najwyższe lokaty Odry, jak najwyższe, e, jak najwięcej punktów, jak najwięcej radości dla kibiców. E, I tak samo dla nas, tak? Ja także przeżywam te mecze, przeżywam wyniki e, i mi to sprawia taką pasję, taką radość, jakbym zdobył punkty jako zawodnik. I dla mnie oczywiście to jest kwestia numer jeden, a kwestia numer dwa to jest ciągłe rozwijanie się, bo medycyna jest potężną działką. Każdy zawodnik, każdy mięsień, staw jest inny. Dla mnie jest to bardzo duża szansa do rozwoju, jeżeli chodzi o moją wiedzę przede wszystkim z zakresu medycyny sportowej, z zakresu ortopedii, ale także pracy z ludźmi.